Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim filmiku ala poradniku na moim kanale. Jest to nagrywany drugi poradnik pod rząd, ponieważ pod ostatnim filmikiem, właśnie poradnikiem, wbiliście ponad dwadzieścia trzy tysiące wyświetleń i ponad dwa tysiące sześćset lajków. Są to naprawdę dwie gigantyczne liczby i naprawdę zmotywowaliście mnie, aby nagrać kolejny jakiś właśnie poradnik. Jeżeli zostawicie pod tym filmem łapkę w górę, to niebawem pojawi się również kolejny poradnik, nie pod rząd, ale co jakiś czas takie poradniki właśnie chyba będę wrzucać, jeżeli takie coś wam się podoba. I teraz od razu robimy deal. Jeżeli pod tym filmem wbijecie dwa tysiące lajków oraz jeżeli wbijecie tysiąc obserwujących, no tysiąc obserwatorów po prostu e, na moim prywatnym Facebooku, dam wam moje rendery, czyli po prostu nagram na przykład jak właśnie wbijecie te tysiąc obserwujących i dwa tysiące lajków pod tym filmem. Jeżeli te dwie rzeczy wbijecie, to dam wam moje rendery. Nagram filmik po prostu, kolejny ala poradnik, tym razem trzeci, właśnie z moimi renderami, tam ustawieniami, jeszcze dodatkowymi opcjami i sposobami na płynność, żeby wasze filmy były jeszcze płynniejsze i lepsze jakościowo. No i parę tipów wam dam, ogólnie taki właśnie poradnik nagram, jeżeli wbijecie dwa tysiące lajków i tysiąc obserwujących. Teraz wam się wyświetla właśnie jak, jak się obserwuje właśnie na Facebooku mój prywatny profil, czyli klikacie tutaj obserwuj i tam zaznaczacie tą opcję na górze. Jeżeli teraz, no właśnie teraz wam się wyświetla na ekranie, więc, więc myślę, że nie ma żadnego problemu. Jeżeli będzie tysiąc takich osób, już jest ponad, no prawie dwieście już jest obserwujących, myślę, że szybko to wbijecie, jeżeli mam e, ter-, ostatnio taką aktywność, no i dwa tysiące lajków, no to też myślę, że pikuś dla was. E, I ogólnie, a i jeszcze powiem a propos tych renderów, żebyście nie narzekali, ponieważ rendery miały być na dwadzieścia tysięcy widzów, a do dwu-, fu, nie na dwadzieścia tysięcy widzów, na trzydzieści tysięcy widzów, a do trzydziestu k jeszcze mi brakuje, bo dopiero mam dwadzieścia dwa k, więc no raczej nie chciałoby wam się tyle czekać, więc po prostu daję wam je szybciej, więc nie narzekajcie w komentarzach. I jeszcze ostatnia rzecz, że jest jednak progres, ponieważ nareszcie pokazałem twarz. Co prawda nie na filmie, to też jest różnica między zdjęciem a filmem, ale nareszcie możecie zobaczyć, jak wyglądam. Tam możecie w ogóle polajkować zdjęcie w tle i zdjęcie profilowe, jeżeli chcecie. I ogólnie zobaczcie koniecznie mój ryj, ponieważ niedługo będziecie raczej go często widywać, ponieważ z nowym komputerem będzie się zawsze pojawiać kamerka na streamie. No ale dobra, ja już tutaj nie przedłużam, zapraszam do poradnika. Jeżeli obejrzałeś wstęp, to, to zostaw łapkę w górę i cześć. No.
Ok, a więc wreszcie przejdźmy już do tego poradnika. E, zanim jeszcze to uczynię, najpierw chciałbym Wam e, przedstawić O B S a. Jest to program, którym nagrywam, na pewno go znacie, ponieważ każdy tego programu używa e, do streamingu na przykład, czyli do streamowania po prostu. A ja nim nagrywam filmiki. Oprócz streamowania również nim nagrywam filmiki, ponieważ nagrywając nim po prostu można uzyskać świetną płynność i właśnie w tym poradniku Wam to zaprezentuję. E, tak jak mówiłem jeszcze na wstępie, jak wbijecie tysiąc obserwujących na moim prywatnym Facebooku oraz dwa tysiące lajków pod tym filmem, to dam również rendery do tego, żeby było jeszcze płynniej i tak dalej, i tak dalej, bo bez dobrych renderów jakiejś super płynności nie będziecie oczywiście mieć. A więc teraz Wam się wyświetla screen na ekranie e, moich ustawień głównych. Tam macie język polski, motyw. Ogólnie tutaj w ogóle według mnie nie jest nic istotne. Jeżeli chcecie, to się tam doczytajcie, może coś tam zaznaczyć. Ja w taki sposób przynajmniej mam zaznaczone. Teraz macie wyjście. Bitrate obrazu jest dwa i pół tysiąca, mimo tego, że to jest e, profil po prostu e, do nagrywania, nie? Filmików. Mimo wszystko mam dwa tysiące pięćset bitrate'u. No taki po prostu mam, a wychodzi świetnie naprawdę e, jakość i tyle. E, Encoder programowy, nie sprzętowy, tylko programowy. Tak samo encoder na dole, również programowy. Ustawienia małego zużycia procesora zwiększa wielkość pliku. Wielkość pliku i tak jest naprawdę minimalna, więc, więc tą opcję właśnie e, zaznaczcie, żeby po prostu mieć więcej F P S-ów i tak dalej. Format nagrywania mam ustawiony M P cztery, jakość nagrywania, wysoka jakość, średni rozmiar pliku i ścieżka pliku, no to sobie tam ustawiacie, gdzie mają się zapisać filmiki po ich nagraniu. A więc teraz dźwięk, tutaj po-, musicie sobie ustawić sami urządzenie audio, żeby było, żeby się nagrywał po prostu dźwięk z waszych słuchawek, wiadomo o co chodzi, nie? To co wy słyszycie. E, dalej obraz. Obraz, tutaj są całkiem dziwne ustawienia moje, ponieważ powinienem mieć tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i wynikowa również to samo powinienem mieć, ja jednak mam ustawione w taki sposób. E, no więc jeżeli chcecie, ustawcie sobie jak chcecie, zależy też czy gracie na małym ekranie, czy na dużym ekranie. Tutaj musicie też sobie w tym wyższym ustawić rozdzielczość swojego monitora ogólnie napisać, nie? No ja mam to, to tutaj Full H D, ale na dole wtedy też powinno być Full H D, a ja mam jednak ustawione sobie w H D, ponieważ również w te filmiki nagrałem tylko w H D, a nie w Full H D. Jeżeli ustawcie sobie tutaj jak chcecie, nie? Nie musicie mieć ustawień takich jak ja. Tutaj e, filtr skalujący, no to macie e, Najszybsze, obraz rozmazany w przypadku skalowania i teraz to jedna z ważniejszych rzeczy. Tam macie tutaj, tak jak Wam się na ekranie wyświetla, parę opcji z F P S-ami. Musicie wybrać, i to jest bardzo ważne, ułamkowe wartości F P S. To, to sobie wybieracie i macie licznik i mianownik. W mianowniku zawsze ustawiacie jeden, a w liczniku musicie ustawić, e, liczbę klatek na sekundę, w jakiej chcecie, żeby, e, właśnie był nagrywany wasz film. E, skróty klawiszowe, no to tutaj sobie ustawiacie jak chcecie. Ja mam rozpocznij nagrywanie F dziewięć, zatrzymaj nagrywanie F dziesięć i zaawansowane. Zaawansowane, e, jak teraz Wam się wyświetla na ekranie screen. E, ustawcie sobie tutaj jak ja, jak chcecie, tylko musicie tam popatrzeć, dlatego, bo nie każdy ma tutaj, e, kartę graficzną z Nvidii. I, no i sobie ustawcie tak jak ja, jak chcecie. No. Co to jeszcze mogę dopowiedzieć? I ogólnie, tak jak mówiłem, dwa tysiące lajków pod tym filmem, tysiąc obserwujących na moim prywatnym profilu na Facebooku, link w opisie, e, i przy-, w przypiętym komentarzu. I po prostu nagram kolejny poradnik z renderami, z moimi sposobami na płynność, bo tam są takie fajne sposoby w Vegasie, to zobaczycie jeszcze moje, no moje ustawienia properties, no, że oprócz renderu to jeszcze ustawienia properties moje i tam wszystko w Vegasie, żeby wam się płynnie renderowało i tak dalej, żeby filmik był naprawdę płynny. No i chyba tyle. A, i jeszcze jedna rzecz. Jak tam już wbijecie na tego face'a, zalajkujcie tam profilowe, wiecie. No i zdjęcie w tle, bo tam jest mój skład. No, to elo. Cześć.